O bezpieczeństwie ludzi pracy nigdy dość. Jako inspektor pracy wiem o tym aż za dobrze. A targi SAWO to wyjątkowa możliwość zapoznania się z najnowszymi rozwiązaniami w kwestii zabezpieczania człowieka w procesie pracy. To możliwość zetknięcia się z produktami i wyrobami, które gwarantują to, że prawidłowe ich stosowanie będzie przekładało się na bezpieczeństwo i higienę pracy w zakładzie pracy. Możemy na targach zetknąć się również z rozwiązaniami, które poprawiają komfort pracy. To jest łączenie tych funkcji ochronnych, środków ochrony indywidualnej z funkcjami także wizualnymi. To są nowe trendy we wzornictwie. To są produkty, które naprawdę wyprzedzają swoją epokę niejednokrotnie, oferując rozwiązania, które tak naprawdę są bardzo potrzebne, żeby ludzie pracujący nie ulegali wypadkom przy pracy oraz nie zapadali na choroby zawodowe. To wyjątkowa możliwość także porozmawiania z wystawcami, zapoznania się z obowiązującymi najnowszymi trendami w kwestii ochrony człowieka w procesie pracy, no i nawiązania oczywiście kontaktów biznesowych, tak żeby te produkty, które tutaj nowoczesne, wspaniałe, świetnie wyglądające i bardzo, bardzo komfortowe w użytkowaniu, mogły znaleźć swoje zastosowanie w zakładach pracy, żeby były w służbie po prostu człowiekowi, któremu konstytucyjnie należy się prawo do bezpiecznych i higienicznych warunków pracy.